Oj, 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 oj.
No łatwo będzie, chodź, pójdziemy. Na profesjonaliście.
No dobra, niech będzie.
<laughs> Damy radę. Najwyżej nas zabije, no.
No, ewentualnie.
Wiesz co, Fibisiek nie biorę na razie nikogo, bo tu mają poprzechodzić i w sumie to ja nie wiem. Także na spokojnie jeszcze będziecie mieli okazję pograć. Dobra, korki są po lewej pod schodami, czyli idziemy lewą stroną najpierw.
We've arrived. Check the equipment and get set up before investigating. And remember to check the whiteboard for help. The ghost here seems to be linked to a cursed object. Go and take a closer look. Maybe using it will help your investigation.
Dobra, musimy się podzielić. Weź latarkę.
O nie.
Weź termometr. I możesz sobie wybrać albo EMF-a.
Kamerę?
Nie. EMF albo aparat.
To wezmę aparat.
To idziemy i będziesz z termometrem chodził, co nie? Głównie.
No dobra.
Ja z parabolikiem, a reszta jest tylko przy okazji, jak coś A i tu przeklęte przedmioty są w pierwszym pomieszczeniu wszystkie. Na ławeczce chyba jakaś była lalka, czy jakaś tam pozytywka, nie pamiętam. Na środku pentagram i tu pod słupkami też. O, lustro jest, zajebiście. Ale łatwo, masz aparat, rób zdjęcie.
O, to będzie od razu git. No.
Dobra, zaraz przyjdziemy po to lustro, choć korki włączymy, dobra?
I ta szkoła jest taka creepy, że ja nie wiem.
No. Dobra, możesz włączyć. Okej, światło włączyłam. Idziemy. Nie, no lustro, no łatwiej nie mogło być. Znaczy, no łatwiej to by tylko było, jakby była tablica, co nie? Bo ja nie znam tych pokoi. Jak pokażę nam jakąś klasę, to jesteśmy w dupie. Gdzie tu się światło włącza? Nie, to na tamten korytarz. A tu na główny hol?
Ej, już idę.
Tam. Dobra.
Dobra, dobrze było, gdybyś patrzył ze mną na to lustro. I postarasz się po prostu coś zobaczyć, tak żebyś widział. Widzisz?
Nic nie widzę. Znaczy niebiesko-czarne chmurki.
No bo jak je odpalę, to...
A, no to widzę, no.
No to patrz ze mną. Łazienki. 5 luster, pierwsza po lewej zbite. Idziemy. Szkoła jest symetryczna, więc łazienki są po dwóch stronach. Poczekaj chwilę. Czekaj, ja wyjdę na chwilę z pomieszczenia, bo mi to chwilę zajmie. Może wyjść ze mną, ja mapę muszę zobaczyć, gdzie są łazienki ewentualnie, żeby ich poszukać. Okej, sekunda. Znajdę tylko to.
Guzik.
Dobra. Więc tak. Popatrzmy. Łazienka. Łazienka jest za schodami z lewej i za schodami z prawej. Centralnie mijasz schody i zakręt. Kurde, nie wiem, jak ci to wytłumaczyć, byś musiał zobaczyć. U mnie na streamie jest pokazane. Dobra, tu zaraz pierwsze pomieszczenie. Też jest bathroom. <clears throat> Teacher, czyli te dwa pomieszczenia. Pierwsze zaraz za schodami. Skręcamy w prawo to po prawej, jak w lewo to po lewej. I na górze jest to samo. Za schodami dwa i dwa. No dobra, chyba trafimy, co?
No.
No dobra, to chodźmy.
Let's go.
Stałeś na dworze, mam nadzieję, ze mną.
No, a co?
Dobrze. No, żeby psycha nie spadała. To idziemy na lewo, co nie? Może zapamiętam tą mapę w końcu. I minęliśmy za schodami i tu pierwsze te dwa pomieszczenia. O, to są drzwi otwarte na oścież, chyba znalazłam. I ej, znalazłam! To jest to. To to widzieliśmy, te lustra widzieliśmy. I drzwi były otwarte.
Czekaj, zaraz ci powiem.
No zobacz.
15 stopni. 16. 18.
Te łazienki wyglądają tak samo. No dobra, a te następne? Tutaj?
A nie, tu się nie zgadza, bo jest zbite po środku. Ale no sprawdź temperaturę.
No, po drugiej stronie, no 20 stopni.
No to nie, to chodź. Słyszysz wodę? Na górze chyba.
No, no.
Słyszysz? Nad nami, dobra. Idziemy na górę.
O, ty zamknąłeś?
Ja, tak. Gaszę tam światło. No to wiemy, gdzie jest duch, już nam powiedział, co nie? No i tutaj tak samo. Pierwsze drzwi, te jedne i drugie.
Tamte są otwarte trochę.
Nie zgadza się, bo drugie lustro jest zbite. To nie te, zamknij drzwi za sobą. Tu są otwarte, tu jest po środku zbite, to też nie to. Ale sprawdzaj temperaturę, ale to nie ten pokój.
15, 14.
Nie, to nie, wychodzimy. Dobra. Idziemy tędy. Żeby się nie zgubić, póki jeszcze orientacji nie straciłam, gdzie jesteśmy. Wiesz co, może wyjść górą, no. O, 0,3 tam miałam. No to tam będzie. Prosto, prosto, no. To ja. Tu są schody. To co zapala?
Gdzie ty jesteś?
Idę.
O, chyba znalazłem.
No i tutaj.
Nie, czekaj. Nie, 19, 20,
A tu jest jeszcze wcześniej łazienka. O, ta by pasowała. O, i kość jest.
14, 17,
Lol, możesz zrobić zdjęcie kości. Weź ją, weź ją, weź ją.
18. No to też nie tutaj.
Kurde mać, to może na dole w takim razie. Też to bez sensu.
To chodźmy na dół.
Ostatnia łazienka, ostatnie dwie łazienki zostały do zbadania. Ej no, na dole mi wykrywa coś teraz właśnie.
O, tak. Jest woda.
No to właśnie wodę słyszałam, dobra. Tak, koniecznie światła za sobą trzeba zapalać, gasić, bo kurde.
No, to jest to.
Zamykam. I drugi obok.
O, freezing.
Nice. A tutaj? Tutaj nie. Tu za mało luster. Ale tu będzie można się chować. No dobra. Mamy ducha.
Drzwi. Okay. Interakcja.
Lucyfer.
Możemy paluchy skreślić. Dobra. Idziemy po sprzęt i pokażę ci magiczne patrz, czekaj. Wyrzuć latarkę, tak jak ja tutaj.
No.
Wyrzuć wszystko, co masz w ogóle tutaj przed drzwi.
Już.
Wszystko, co masz w ręce. No, no, dobra. Nie chodź. Nie ma tu światła, żeby zapalić? Nie idź tam, chodź tutaj. Chodź, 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 chodź tu. Tu jest wyjście.
A, tędy.
No. I w prawo do wama. Tylko z latarki ciężko widać. Kucnij sobie to i patrz na podłogę, będziesz widział, gdzie idziesz.
No widzę, gdzie idę i tak.
W razie czego. Tat, co?
No.
Dobra, fajnie, nawet szybko się udało go znaleźć. Wiedzieliśmy mniej więcej, gdzie szukać. O kurde! Czyżby Shade? Czemu on Hunta nie zrobił?
Ło.
No. Ej, dobra, weźmy po pilsie. Czekaj, ja wezmę jeszcze jeden. Bo ja miałam mniej. No i dobra, i mamy 80. Czyli tak. Ja wezmę kamerę. Totsy książkę wziąłeś, tak?
No.
To wezmę kamerę, Spirit Boxa. Co? Krucyfiksa, bo to niebezpieczne. Idziemy.
Czekaj, bo ja wziąłem tą i co jeszcze wziąć? Też też krucyfiksa.
Możesz wziąć, dobra, idziemy. Jak coś, to idź za mną. Mnie chyba będziesz widział. Nie wchodzimy głównym wejściem, tylko na prawo. Nie, na lewo. Na które? Nie.
Na prawo.
Na prawo, dobrze. No, dobra. Fajnie, że to jest właśnie kilka wejść, co nie? Nie tracisz psychy chodząc po dworze, mimo że jest ciemno.
No. A ja tu krucyfiks w którym momencie rzucać?
Jak w którym momencie, no.
Znaczy, żeby tak.
Wejdziesz, to rzucaj.
Ale nie, chodzi mi, że żeby tego hunt. A nie, dobra, dobra, nieważne.
W ręce też ci działa. Patrzę orby. No, jest freezing, orbów nie widać. Wszystkie drzwi pootwierane, czy to ty?
Nie, ja nie otwierałem nic.
No wszystkie są pootwierane, wszystkie.
Ja nic nie otwierałem.
LOL! <laughs> Zamknę.
Idę po tego. Po zestaw mój.
Dobra. Ja z nim pogadam. Are you here? Are you close? Are you friendly?
No.
Odpowiedział mi.
A. Albo wezmę tą latarkę w sumie. Albo nie. Ręce mi są potrzebne. <laughs> O, drzwi dotknął znowu. No możesz iść tam. Mamy 80 psychy, luzik. A, ja teraz będę patrzeć, czy to Moroi, bo mi odpowiedział na Spirit Boxie.
Powiedział, tak?
Ta. I miałam ile miałam psychy? 70? Coś. Zaraz zobaczymy, czy mi będzie spadać. Od razu. Więc już go nie pytaj, co nie? 64, sprawdzimy. Wezmę świeczkę. Czemu nie wchodzisz? To od mnie ty.
Idę, już idę.
No nie bój się. Wszystko jest dobrze.
A ty już weszłaś?
No i idę dopiero. Po świeczkę poszłam patrzeć, czy to nie Moroi. Mi psychy nie zjada.
O. Znowu drzwi otwarte.
O, no wiem, on cały czas.
No patrz! Ja zamykam, on mi otwiera.
Cześć, Son Goku. O, pismo jest, ty.
O, nie ogarnęło.
Moroi! O, panie złoty! Masz aparat, świeczkę, ja idę po pilsy, bo mi właśnie psycha leci.
A czego tak?
Już nie potrzebuję potwierdzenia. Moroi rzuca klątwę na ciebie, jak uzyskasz odpowiedź na Spirit Boxie lub przez parabolika go usłyszysz.
A co?
Ja kiedyś czytałam, że leci ci 0,3% psychy na sekundę, ale nie sprawdzałam nigdy tego.
I co, on teraz się tylko na ciebie weźmie, czy nie?
Tak o! Tak, póki pilsów nie wezmę i klątwy nie zdejmę z siebie.
Jak się zdejmuje klątwę?
Biorąc pilsy.
A.
No, 50, Jezu, 10% straciłam tylko tam wchodząc na chwilę. A, to Moroi jak nic. No dobra. Kadzidło. Nie będziemy chyba polowania uciekać. Chociaż możemy ogarnąć, tam jedno fajne miejsce jest przy wyjściu. Dobra, to ja wezmę sól. Glowsticka.
Idealnie 5 zdjęć, to wezmę w sumie dwie. Tam jest aparat chyba cały, co nie?
Chyba nie cały.
Piątka chyba powinna być, bo drugi przyniosłam.
A, no to tak.
No dobra. Idę z solą.
Tak. Tak. O, korki wywalił?
No właśnie, nie widzę już, gdzie idę.
Tutaj, tutaj.
Dobra, no to trzeba włączyć je.
O, o.
One są pod schodami z lewej.
Ty.
To.
Włączył, wyłączył?
O, lol. Światło może wyłączę.
Czego? Czego ja mam?
O, gdzieś indziej teraz drzwi otworzył, go tu nie ma. Ale freezing jest.
Czekaj, bo ja mam... Nie mam pojęcia, czego ja mam zamiast kadzidła świeczkę.
No nie wiem.
Ja idę po kadzidło. Coś się odwaliło. Nie to wziąłem.
Dobra, finito foty są.
Dobra.
Idę po kadzidło. Aha, poczekaj. Kadzidła to dwa potrzebuję. Pójdziesz ze mną? A bo dobra, nie, ja wezmę.
No ja mam jedno.
O, masz albo zapalniczki właśnie nie wiem, czy tam są.
Mam. Ja mam.
Czekaj, są, bo przecież ja wyrzuciłam razem ze świeczką. No będzie. Na co mi kółko, żebyście nie pytali, czemu brzmię jak robot. No, przestał mi jeść psychę, dobra. A, bo kadzidły są dwa potrzebne. Rozumiesz? Dwa kadzidła.
Chcę się chować teraz.
Nie, brakuje mi rąk.
O,
A Jezu, przecież zapalniczki nie muszę brać, co ja robię.
tu można się chować. Od razu jak się wejdzie z tym wejściem, to na prawo do klasy.
Mhm. No tam gdzieś było właśnie. Po lustrem trzeba będzie tego hunta wywołać.
Aż tutaj by się nie domyślił. Gdzie tu?
Chodź. No. Za tą wywaloną tą szafką.
O, faktycznie, no.
No.
O nie, zmienił pokój.
O, dzwonek.
No dobra. Czekaj, idę po zapalniczkę, bo tam ją wyrzuciłam. Ale on tu drzwi otwiera wszędzie, już tu były pozamykane. Dobra, chodź. Po lustro trzeba iść, ale ja pójdę na zewnątrz, żeby psychy nie tracić.
Jakaś miejscówka mówiłaś tutaj przy wejściu.
No tamtym, to już znalazłeś, o co mi chodziło.
A nie, aha.
Właśnie takie przewalone półki są, nie?
Dobra.
Dobra, idziemy. Tam idziemy. Trzeba to zrobić bezpiecznie.
A to nie zaczyna huntować z tamtego miejsca, gdzie to lustro się rozwali?
On huntuje ze swojego pokoju, albo tam, gdzie akurat jest.
Aha.
Lustro go nie teleportuje, tylko wymusza hunta. Więc poza tym.
Ja się może schowam.
No i dobra, i tam... Gdzie się schowam? A ja to co? Będę tu czekać na śmierć?
No. To się musi się poświęcić dla dobra drużyny.
No i co jeszcze? <laughs> Dobra. Ale nie będę go zbijać, ty je zbijesz, bo jak ja zbiję sobie psychę do zera, on może nie zhuntować. Tylko wiesz, że on jest giga szybki, co nie? Ale mamy jeszcze wyjście obok. No, zmienił pokój, to jakaś klasa, teraz ty zbij se trochę psychy.
Czekaj. A to bijać od razu je?
No możesz, bo ja już se zbiłam. I trzeba go kadzidłem. Dobra, nice. Ty, a ty gdzie uciekasz?
Się kitrom.
Zobaczymy, jaki jest szybki. No MF piszczy, to huntuje gdzieś stamtąd. Idzie. O kurde, ale szybki. O Jezu, to jest ta w piżamie nawiedzona. Słyszysz go?
No, ale biega.
Tak właśnie on jest, im masz mniej psychy, tym on jest szybszy.
A, ale wiesz, co jest najlepsze? Go kadzidło na 12 sekund stunuje, normalnego ducha na 6.
O.
Więc on dopiero teraz gdzieś skończył ten błąkać. No to dużo 12 sekund, jak ma minutę hunt, nie?
No. No nic.
A ty latarkę wyrzuciłeś.
No bo lustro bije.
Ja wyrzucam kadzidło, później sobie podnoszę. Wychodzimy. No bo to na zewnątrz. <laughs>
A, no.
No i finito. Widzisz, jak pięknie. Mogliśmy jeszcze spróbować zdjęcie ducha cyknąć, no ale dobra. A kości nie znaleźliśmy.
U.
Aha, dobra. Nie ma już. Nie, znaleźliśmy kość. Wziąłeś ją, nie?
Tak. No.
No i dobra, jedziemy. O, pięknie.
Welcome back. There's some jobs ready for you.